Cześć, witajcie, z tej strony Aisak i dzisiaj y, gramy sobie w Adopt Me. Ym, pozbierajmy sobie kaski trochę na prezencik i będziemy się tradować. Ym, kto to tutaj siedzi? Kim ty jesteś?
Jestem Aklime.
To ty?
Tak, to ja, tak.
Ym, a czemu jesteś smutna, Aklime?
Bo ja mam wysuwaną petów, mam tylko Crabsa Jostera.
Mm.
Dlatego.
To ja mam dla ciebie niespodziankę! Patrz, jakie fajne rzeczy ci dam.
A to.
Tadam.
O, na serio? Hmm. Co? Na pewno nie akceptnie. Niemożliwe. Akceptuję. Co?
Hm.
Akceptnęła? No, na pewno drugi nie akceptuje, ale okej, ale wysłuchała. Nie wolno wysuwałam kartę. Ej, Aisak, wiesz?
Mhm.
Wow, akceptnęła?
Mhm.
Wow.
To teraz idź się tradować, Aklime. Ja też pójdę się tradować.
Okej, Aisak.
Wszyscy ludzie prowadzą jakieś trady. Ym.
Mhm. No widzę, Aisak prowadzi.
Um. Aklime, ja mam jeszcze dla ciebie jedną niespodziankę.
Dobra. Aisak, ja się nie znajduję. O, tutaj.
Mam dla ciebie jeszcze jedną niespodziankę. Chodź. Ale oni jeżdżą.
Okej.
Normalnie jakby nie dało się uważać na ludzi, którzy sobie po prostu idą sobie. Widzisz, tutaj nawet ludzie idą. Ja na nich uważam.
O, portal.
O nie. Nie wyrzuciło ci?
O, okej, nie wywaliło.
Tylko że teraz jeszcze do domu mieliśmy przyjść.
A nie, dom nie robi problemu.
Yy, dobra, Aklime, no to ja ci już powiedziałam, że będziesz miała domek. I wiesz, jaki jest twój nowy domek?
Nie.
Ten.
A, okej.
Cieszysz się? Patrz, to jest mój domek.
Tak, tak średnio.
Żartowałam.
<laughs> Tak idę.
Chodź do mnie, to ci pokażę wszystko. Otóż, tu już chyba wiesz wszystko, nie? Bo miałaś w końcu inne konto. No i Aklime dobrze wszystko wie i wiecie. No to tak sobie zrobiliśmy odcinek, bo nam się trochę nudziło.
No, ogólnie tak.
Aklime, zobacz. Tu będziesz mogła, ym, bo ogólnie Aklime, jak ym, miała te inne konto i też początkowała, to ja miałam trochę inny domek, ale też u mnie chyba mieszkałaś, nie? Tam jakieś dwa tygodnie.
Tak, tak, tak.
Teraz masz u mnie miesz- mieszkać, ym, dopóki nie będziesz dorosła, czyli tak gdzieś do końca grudnia? Nie, no to tu jest, tu jest dobrze, tu jest dobrze w tym domu. Patrz, tu będziesz mogła sobie robić makijaże i się przebierać. Patrz, ile tu masz ciuchów.
Uuu.
Ym, tu ym, będziesz mi mogła sobie brać jedzonka, ale prędzej ja cię będę tutaj posadzać. Patrz, będziesz sobie tutaj sie-, je, siedzieć i ja ci na przykład dam teraz jedzonko, patrz. Chce ci się jeść?
Chcę mi, ja chcę się wykąpać.
To czekaj, to ja ci już dam. Tylko najpierw ci dam jedzonko, pizzę. Zjedz sobie, no bo w końcu byłaś chyba bezdomną, nie?
No, dokładnie.
No to teraz masz, patrz, patrz jakim ogromniastym domku będziesz teraz mieszkać.
A piękny jest. Jeszcze ma czarno-białe najlepsze kolory.
No, o, ta ściana trochę bolą oczy.
No tak trochę.
Ym, I teraz chodź, patrz. Tu będziesz mogła się umyć. Ej, w ogóle... Akli... Aha. Aklime, słuchaj, bo, bo jak było tamte konto i byłaś cały czas dorosła, nie? To znaczy, jak ty wtedy byłaś dorosła i po prostu umarło twoje konto, że umarłaś i teraz jesteś od razu na, na nowo, jesteś małym dzidziusiem.
Nie, zawsze jestem nowolatką. Ty byłaś taka mała, a ja byłam duża.
No, ale teraz ty będziesz malutka, bo ja cię zaadoptowałam. Ej, dobra, tu jest toaletka dla chłopaków, tutaj nie wolno ci wchodzić, tutaj zresztą mnie też. Tu jest salon, tu zaraz będzie fortepian potem, jak uzbieram. Tu jeszcze się tworzy dla pecików miejsce.
Dobrze, dobrze, Aisak, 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 y, co mam mówić, <laughs> mamusiu?
Yy, nie. Yy, tutaj wiesz, jest sklepik, to tutaj nie będziesz musiała kupować rzeczy za pieniążki, tylko wystarczy tutaj, że po prostu powiesz mi, na przykład, nie wiem, yy, Aisak chce yy, na przykład jedzenie dla zwierzaków, ale tam jest jedzenie dla zwierzaków, to na przykład chce, yy, chce yy, yy, lodową zabawkę. No to ja ci to dam po prostu.
No bo Jesteś, bo mnie adoptowałaś.
No i patrz, i słuchaj, tu jest mój pokój od, i od Inkacza. Ale skoro ja zawsze byłam dzieckiem, teraz już dorosłam, jestem dorosła, to czemu by nie... Czemu by nie mogłabyś się tutaj kłaść i byś miała tutaj też pokoik?
O, dobrze.
Ja będę sobie z tobą tutaj spać i patrz, ty masz tutaj biureczko. Se w Robloxa możesz pytać. A tu jest moje te. Możemy razem grać w Roblox.
Dobrze.
Albo Minecraft. Dobra, chodź. I teraz wiesz, tutaj też jest taka kanapa, gdzie możesz sobie...
Chodź, Aisak, przyszedłam do prezentów.
O nie.
Teraz to wyjdę.
To tepnij się, może ci nie wywali. Spróbujemy. Co?
Tak, wywaliło mnie.
Aha.
O.
A klimę mów trochę głośniej. O, dobra, coś jest.
Trochę zrobić później, ale na tysiąc subów na moim kanale robię premierę.
Mm.
Aisak, mi się popsuło.
No. Co?
Piszę, że nie grasz. Piszę, że nie grasz w Adopt.
O nie. To Aklimę to wejdź, to ja do ciebie na górze się follownę albo będziesz na tym samym serwie.
Aisak. Ej, przywitanie.
Tak, dołączyłaś do mnie. Tylko że... A, dobra. Bo teraz byś mogła, jakbyś się mogła, to, to się tepnij do mnie. I ci pokażę resztę miejsca, bo ty nic nie pamiętasz, bo ty w końcu jesteś małym dziusiem. I ja jakbyś umarła na tamtym koncie, już to mówiłam, i teraz jesteś dziecko, dzieckiem, bo się narodziłaś, byłaś bezdomną i ja takim bezdomnym dzieckiem i ja cię teraz zaadoptowałam.
Ale niektórzy nie chcieli ze mną się tepnąć, gdy miałam starter egg, nie chcieli mi dać nic. Chcieli wtedy im dałam ten starter egg.
<laughs>
A zaraz się tepnę.
Mhm.
Mi się długo ładuje. Jeśli mi się nie załaduje, to nie mogę się tepnąć.
Mhm.
Mój domek jest taki słaby.
Mhm. Co? No, aha. Tak, sorry. Aha. Dobra, to jak chcesz, to ja mogę po ciebie przyjechać do domku, bo ty jaki masz w ogóle kolor domu? Dobra, nie wiem, po prostu poszukam twojego domku. Ty masz ten najsłabszy.
Mogę się tepnąć, o nie.
Nie, ta, y, dobra, y, no nie, dobra, ja, ja cię poszukam, ja cię wolę poszukać. Znalazłam twój dom, masz żółty domek.
Aha.
Czemu zniknęłaś?
Nie, jestem.
Nie macie w domku. Aha.
Ojeju, Aisak, ty mnie nie zauważyłaś, na serio.
Zobaczysz sobie na filmiku, jak to było tutaj. Ten filmik chyba też nie będzie zbyt długi, nie?
No.
I Aklime, jest jeszcze... Są jeszcze dwa pomieszczenia, fajne bardzo. O, pić potrzebujesz. Patrz.
Unikamy.
Ale tutaj to nie jest twój pokój. I słuchajcie widzowie, na y, Adopt Me, na, na Roblox możecie mnie dodawać do znajomych. Wystarczy tylko, że wpiszecie Kitty Bella trzy jeden dwa zero. Ym, patrzcie, no widzicie, tutaj macie ten nick. Ym, I słuchajcie, i mówiłam wam na początku, jak nagrywałam, to mówiłam wam, że będę was przyjmować do znajomych. Niestety mam fulla i nie mogę was przyjmować, ale z okazji tego, że za niedługo jest w końcu y, gru-, no, za niedługo jest grudzień i tam święta, adwent, no to ja wam będę robić prezent i was wszystkich będę dodawać do znaj. Wszystkich. Naprawdę, wystarczy tylko dodać mnie do znaj, a w, ym, i w komentarzach, w komentarzu, pod obojętnie którym komentarzem y, powiedzieć wam, jaki jest wasz nick, to was wtedy dodam. I Aklime, słuchaj, tu jest jeszcze taki jeden pokoik.
No, widziałam.
I on jest tutaj. I to będzie twój pokój, jak dorośniesz.
Wow.
Na razie takiego nie możesz mieć, bo na razie musisz sobie tutaj pospać w takim małym łóżeczku, wiesz. No dobra, no to ty, albo właściwie chodź, pożegnamy się. Chodź, chodź jeszcze, ym, to ja się jeszcze tepnę, tylko nie wiem, czy się nie wywali.
Gdzie ty się...
O nie. Jestem spoko. Jeszcze tu nie...
Otwieram.
Legendary, legendary. O.
Ale dobrze widzowie, no to... Ale słaby serwer. No to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. To pa pa!
Pa, pa!
Ym.